Dzień dobry wszystkim. Jedziemy dzisiaj wspólnie do Warszawy, ponieważ zabieram Was razem ze mną na event Maybelline, na który dostałam zaproszenie i będzie to w ogóle pierwszy taki event, na który jadę i zostałam zaproszona, więc jestem mega, mega podjarana w ogóle, jak to będzie wszystko wyglądało. Zanim to, idę jeszcze do szkoły na dwie pierwsze lekcje, później przemieszczam się tutaj stąd do Warszawy, spędzam tam cały dzień i wieczorem wracam z powrotem. Idę teraz na dół, wypijemy sobie coś, no i zaczynamy nasz dzień. Byliśmy rano na 2 godzinach w szkole, ogarnęłyśmy teraz wszystkie rzeczy, jesteśmy właśnie na dworcu i za 3 godziny powinnyśmy być w Warszawie. I Sandy je swoje śniadanie z maka.
Bardzo dobre jest.
Smacznego.
Byliśmy na obiedzie, przyjechałyśmy tutaj już chyba półtorej godzinki temu. Teraz jesteśmy na maczy, bo chciałam tutaj specjalnie moją ulubioną.
Wyjazdowy bez pączka, w sensie bez wizyty w modzie, to nie wyjazdowały, dokładnie.
Przepyszne. Przyszliśmy teraz do kolejnej kawiarni, bo tak dzisiaj w ogóle pogoda w Warszawie nam troszeczkę uniemożliwia jakiekolwiek spacerki i tak dalej. Więc jesteśmy teraz po drodze, piję sobie kawkę, Sanderka. Jak ty nisko w ogóle siedzisz? Kawa jest przepyszna, bardzo dobra, mimo tego, że już staram się ograniczać. Sanderka miała takie ciasteczko, mówi, że też bardzo dobre.
To ja się śmieję. Mam dzisiaj takie wory pod oczami, że nie mogę tego przeżyć.
Sandra wygląda super, to jest najważniejsze. Pierwszy w życiu event i to jeszcze ja.
Ja poproszę margaritę.
Dzień dobry, witamy Was w kolejnym vlogu.
Dzień dobry!
<laughs> Znowu się widzimy w Monachium, naszym ulubionym mieście. Po równym miesiącu, byliśmy tu w ogóle miesiąc temu. Dzisiaj też jesteśmy, jest pełno ludzi, bo jak się okazało, jest po meczu i na mieście jest w ogóle full, więc szukamy aktualnie czegoś w ogóle, żeby zjeść, chcemy iść jeszcze na sklepy. Jest piękna pogoda, spacerujemy sobie po mieście. Idealnie wszyscy ludzie, wiecie, w krótkich rękawkach i tak dalej, więc naprawdę jest vibik, ale szukamy jak na razie jedzenia. Jesteśmy na tym samym H&M co ostatnio, bo Sandra szuka jakichś rzeczy. Boże, gdzie ja idę? Na wakacjach to jedyny wyjątek, kiedy piję Colę Zero.
Jesteśmy właśnie w Monachium, w naszym hotelu po śniadanku i jedziemy dzisiaj nad Gardę do Włoch. Godzina 8:15. Już wszyscy są na dole w ogóle?
Nie.
Nie. Alex się jeszcze kąpie, to może słyszycie w ogóle z prysznica, jakie są hałasy. Ja też wypiłam tylko kawę na śniadaniu, wzięłam sobie jedzenie na drogę. Bardzo dobrze nam się spało dzisiaj, naprawdę łóżko <laughs> było strasznie wygodne. Wczoraj troszkę polataliśmy po mieście wieczorem, tam sobie, wiecie, zjadłyśmy kolację i tak dalej, żeby mieć jakąś tam rozrywkę i ogólnie pochodzić po takim całym dniu jazdy, to... Dojechaliśmy właśnie do hotelu i chciałam wam pokazać taki piękny widok, jaki mamy.
Czajcie to, dosłownie najpiękniejszy widok. Jest bardzo ładnie, piękna pogoda, ja co prawda mam długie spodnie, Sandy tutaj krótkie i tak dalej. Idziemy teraz w końcu coś zjeść, bo przyjechaliśmy tu już 2-3 godzinki temu. Zanim się ogarnęliśmy, to wiecie, troszeczkę nam zleciało. Problem z Sandrą jest taki, że to jest po prostu takie dziecko, które będzie robić wszędzie zdjęcia o każdej porze i z nią dojść czasami na jakiekolwiek miejsce, to się graniczy z cudem. Na przykład teraz robi... Już możemy iść? Wracając do tematu jeszcze, to właśnie pakowałam się szybko, bo dosłownie jakoś pakowałam się o północy, a o 6 rano następnego dnia wyjeżdżaliśmy, więc podejrzewam, że nie wzięłam dużo rzeczy jeszcze, o których mi się przypomni zaraz. Pierwszą rzeczą to był właśnie na przykład komputer, bo przez to, że nie wzięłam mojego laptopa, no to nie będę mogła dla was na bieżąco tego wszystkiego montować, robić i tak dalej.
Tak, jak było na nartach.
Tak jak było na nartach. Więc cóż, zdarza się. Piękny widoczek. Oj, nic nie widzę, szczerze mówiąc.
Jest okej, ja widzę.
Jest okej. I czekamy teraz na pizzkę, sobie zjemy, pochodzimy jeszcze po miasteczku i tak dalej, więc mamy dużo, dużo planów do robienia. Jutro też pójdziemy sobie na jakieś rowerki i tak dalej. W ogóle widać nasz hotel, jak to się obrócisz. O, jak zobaczycie, to tutaj, o.
Ja pokażę palcem, o.
Nie, nie, źle pokazujesz, to jest nasz hotel, o, tutaj, bo ty masz palec za wysoko. Jeszcze obstawiam. Jesteśmy po śniadaniu, ja jeszcze byłam na kawie z moją mamą i teraz wybieramy się na rowery, więc trzeba się przebrać. Jeszcze mam nawet hulajnogi w pokoju, wam pokażę. Bo widzicie? Nasza wycieczka rowerowa. Gdzie jesteście? A, tu jest Sandy. A właśnie tu jest ta ścieżka rowerowa, którą jechaliśmy tak wzdłuż całego tutaj ładnie wybrzeża. Dojechaliśmy teraz nad Gardę rowerkami i idziemy na jakiś obiadek. Mamy teraz piękne, chciałam powiedzieć limoncello, nie, ale lemoniadę i sorbetto, dokładnie z takiej tutaj budki w limonę.
Sorbetto.
I teraz nam wszystkim należy się przerwa po tych 5 godzinach jazdy.
No, dosłownie.
Nie powiem wam w ogóle gdzie.
Dwudniowa przerwa.
Dwudniowa przerwa dosłownie. Dojechaliśmy właśnie do Sirmione, jesteśmy teraz w naszej drugiej miejscowości. Przebraliśmy się i idziemy na obiadek. Sukieneczka, torebeczka. Jest piękna pogoda, w końcu jest tak ciepło, ciepło, wiecie, że można ubrać sukienkę i tak dalej. Nie jest mi zimno. Szukam teraz Sandy, gdzie mi się podziała. I mam w ogóle pelerinki. Bolą mnie ósemki.
A ja się pozbyłam kataru.
Sandra się pozbyła kataru, ale ogólnie to każdy jest jakiś kichający, kaszlący i tak dalej. Teraz siedzimy właśnie na dworcu i jedziemy do Mediolanu dzisiaj. Robimy sobie wycieczkę, ponieważ mamy tutaj właśnie nad Gardy pociąg.
Godzinę 30 idziemy?
Godzinę 20, no mamy pociąg do Mediolanu, no i oczywiście my musiałybyśmy z takiej <laughs> opcji skorzystać. I teraz, no dokładnie, więc robimy teraz solo tripa, za jakieś 20 minut mamy pociąg.
To jak nie my, nie?
Siedzimy sobie ładnie na dworcu, moi rodzice nas odwieźli, kupiliśmy sobie bilety, wszystko i tak dalej. I będziemy zwiedzać Mediolan razem z wami. Pożyczam w ogóle jeszcze od Korci sweterek. No i zapraszamy na podróż naszą. Także bardzo się wszyscy cieszymy i let's go!
Gdybyście się zastanawiali, jak wygląda taki basic dworzec tutaj nad Gardą, to w ten sposób siedzimy sobie ładnie i grzecznie czekamy.
Dojeżdżamy już do Mediolanu, została nam jeszcze jedna stacja i niestety, ale zaczyna już padać, więc nasza prognoza pogody się troszeczkę zmienia na gorszą, ale jakoś przeżyjemy. Musimy sobie tylko gdzieś znaleźć, nie wiem, parasolki czy cokolwiek takiego.
Dotarłyśmy do Mediolanu po słynne rogaliki. Wyglądają obłędnie. Testuj, testuj. A ja chciałam tak, żebyś przełamała, dawaj.
Ale jak ciężko to idzie.
No. A, no i ogólnie pogoda nam w ogóle nie dopisała, bo leje, także no. Przysięgam, najlepszy croissant. Jest tak słodki, ale przepyszny. Witamy w metrze, podróżujemy teraz, jedziemy pod katedrę i niestety troszkę zimno, ale przestało padać, więc jest o duży, duży plus. I właśnie chyba nadjeżdża nasze metro. Pada niestety, ale jesteśmy już pod katedrą, nie wiem, czy będzie ładnie widać, o, cieszę się bardzo. Więc no, Mediolan dzisiaj nas nie ugościł z pogodą, ale to nic, planujemy tu jeszcze wrócić. Ta galeria wygląda przepięknie, szczerze mówiąc, i nawet nie myślałam, że będzie takie duże. I Sandy szuka teraz byka, żeby się obkręcić na szczęście. I pełno ludzi w ogóle, jak na to też, bo my się dzisiaj w ogóle bałyśmy sami tu przyjechać, ponieważ Włosi mają też 1 maja święto pracy. I się tak gubiliśmy, bo nie wiedziałyśmy, czy będzie w ogóle coś otwarte, ale no, jak widać, wszystko jest otwarte. Tak samo restauracje i tak dalej, więc całe szczęście. No i teraz idziemy dalej, ale niestety pogoda nam troszeczkę nie sprzyja. Pada cały czas tak, wiecie, 50-50, więc niestety, ale mamy co robić, także coś sobie wymyślimy. A w ogóle oddam ci słuchawkę, bo nagrywałyśmy TikToki teraz, wiecie, kontencik musi być i tak dalej. I no, lecimy. Let's go.
Przyszliśmy teraz do palarni kawy, tak? Starbucksa? Jak to się nazywa?
No, do najstarszego chyba Starbucksa na świecie.
Kurde, ale wygląda, że jest tak ogromna, jeszcze kolejka w ogóle jaka tutaj była.
Tak wielki.
Oglądacie już moje vlogi, nie wiem, z któryś raz to wiecie, że Sandra ma taką manię, że zawsze kupuje kubki Starbucksa, gdziekolwiek jest i teraz bierzemy właśnie z Mediolanu. No pokaż wszystkim. Tak wygląda z Mediolanu. Najbrzydszy jak na razie wygrał konkurs ten z Monachium. Ten jest całkiem ujdzie.
Ale ten jest okej.
Ten jest całkiem okej. Aha, jeszcze jest z Rzymu, Boże, przepraszam, bo Sandra bierze dwa. Bo ten jest zaległy, tak? Że tam już byłaś.
Tak.
No dobra. O, ten jest najładniejszy. Bardzo ładny, no.
Barcelona jest najładniejsza.
Aha, Barcelona. No dobra, dobra. Chciałyśmy teraz iść na jedzenie do pewnej knajpki, ale niestety jak to wszędzie we Włoszech mają siestę, więc robiliśmy... Boże. Oczywiście nie obyłoby się też, gdybyśmy nie kupowali jakichś magnesów i tak dalej, bo to jest nasze zadanie tutaj od całej załogi i Sandy tutaj wybiera jakieś magnesiki.
O proszę, ładnie, wszystko w gotowości. Pan zrobił promocję, co nie? 3 za 10.
Tak. No, a ja mam dwa magnesy i jeden naparstek za 10.
A, super, to ekstra, promocja ekstra. Przepraszam kochani, ale zapomniałam wam nagrać, jak jadłyśmy pizzę, no ale byłyśmy tak głodne, że już nie było tutaj nic w ogóle do nagrywania.
A naszym kolejnym flexem jest to, że pani tutaj siedzi koło nas, pewnie słyszycie ją, i gada po hiszpańsku i się bawimy z Sandrą teraz to, żeby zrozumieć, co ona gada. I faktycznie coś rozumiemy, więc się bardzo z tego cieszymy. Ale to po prostu jest znak, że nasz hiszpański się polepsza. Ale w ogóle siedzimy centralnie za galerią. Tak akurat wyszło, że znalazła się knajpka. I jest przepyszna pizza.
Idziemy teraz metrem specjalnie po matczy, bo bardzo mam ochotę, więc zobaczymy. Bardzo ładne metro, już mówiliśmy z Sandy, że podobno jak w Londynie z Elizabeth. Mam piękną maczę w mleku owsianym, bo w ogóle mają straszny deficyt w ogóle tutaj mleka owsianego, wszędzie jest tylko sojowe. Nawet człowiekowi nie dadzą wypić w spokoju matczy. Nie było co prawda żadnych słodyczy praktycznie, bo byłyśmy 10 minut przed zamknięciem.
Jak nie?
Sandy ma swoje brownie. O, jak głośno. Sandy szuka jakiegoś filmu. Pada mi w ogóle zaraz bateria w aparacie, więc już w sumie dobra pora, żeby się chyba pożegnać i dam znać, jak będziemy w hotelu, bo teraz czeka nas godzinka, godzina 15 i będziemy już u nas. Dzień dobry, witamy się już z wami w hotelu w drodze powrotnej. Sanderka <laughs> tutaj się ogarnia. I wracamy do Polski dzisiaj. Mamy sobotę, jesteśmy już po śniadaniu. Sandra nie jadła śniadania, no ja jadłam akurat, trzeba tylko wziąć wszystkie rzeczy i się szykować, bo mam jeszcze długą drogę. Trzeba wszystko pozabierać, bo już nie będzie później jak po to przyjechać. I ogólnie to ostatnie dni, które byliśmy jeszcze nad Gardą, to była straszna pogoda. W ogóle tak jak w Mediolanie nam padało, to tak padało później jeszcze nad Gardą. W ogóle dwa jakby następne, kolejne dni, więc niestety nic dla was nawet nie nagrywałam, bo w większości gdzieś tam siedzieliśmy i tak dalej, już wyczekiwaliśmy powrotu do domu, do Polski. No i dzisiaj w końcu się doczekaliśmy. Jeszcze długa, długa droga, bo no mówię, 8 godzin nam zajdzie, zanim będziemy u nas w ogóle w domu, przy dobrych wiatrach i... A szczotki nie widziałam Sandy, ale w ogóle nie, każdy jest taki niewyspany, nic, już się chce do domu. Ja mam braki jedzeniowe, już chcę swoje jedzenie i tak dalej. Żegnamy Deutschlandy, jedziemy do Polonii w końcu. Witamy z traski, ja oczywiście kawka, Sandy, no <laughs> swój jadłospis.